Yeah, I'm not gonna lie to you kids, it's a fucking jungle out there. Keep your head on tight. Unknown brain and mind me, baby, let's do it.
Siemanko, witam Was w kolejnym z odcinków. Dzisiaj zajmiemy się <laughs> tym i tutaj wszystkim dookoła. Witam Was w pierwszym odcinku z serii warsztatu. Dzisiaj postaramy się ogólnie wysprzątać to pomieszczenie, żeby było tutaj czysto i można było wymalować ściany, odnowić, no, żeby było biało i ładniej tu światło się rozchodziło. I można było przystąpić do kolejnych prac, jakie mam w zamyśle. <laughs> Nie uciekajcie, zostańcie. Mam nadzieję, że Wam się filmik spodoba. Jeśli macie jakieś uwagi, chcielibyście coś pozmieniać, to sugestie wszelkie możecie kierować na dole pod filmem. Dzisiaj nagrywamy filmik nową kamerką do nagrywania. Jak patrzyłem na internecie, opinie były dobre. Jak na razie jestem zadowolony, jak za takie pieniążki jest fokus, będzie można w przyszłości coś nagrywać z napraw. Będzie teraz widać, a nie tak jak na GoPro. Nie dało się blisko zbliżyć, więc nie przedłużajmy. Zaczynajmy. Dla Was to była chwila, dla mnie dłuższa chwila. Ale co nieco już się posprzątało. Jeszcze tak czy inaczej pełno syfu, pełno kurde roboty. Nie wiem kurde jak to dalej będzie.
Jak widzicie, już prawie koniec. Zrobiło się nawet teraz echo tutaj w tym pomieszczeniu. <laughs> Echo się zrobiło nawet w tym pomieszczeniu, bo już praktycznie nie ma nic. Ojeju. Roboty od pierona od samego rana. Robię od 4 rano. Już będzie południe. Dla was to jest chwila, moment. Dla mnie już kurde praktycznie cały, cały wolny weekend. Została mi tu jeszcze jedna półka, jak widzicie, do sprzątnięcia. I niestety jest problem. Myślałem, że tutaj nie będzie za dużo roboty przy tym pomieszczeniu. To jest, mogę wam powiedzieć, że to jest piwnica i tak dotąd jest akurat wkopane tutaj to w ziemię, ale troszeczkę wyżej gdzieś dotąd. Jest to wszystko wkopane w ziemię. No i mniej więcej odtąd przeciąga wilgoć do środka. No i stary tynk, czy jak to można tam powiedzieć, szpachlowane to czym tam było. No nie znam się na tym. No odpada to wszystko, no. Jak tutaj widać. Wszystko się sypie i odpada, no. No i jak widzieliście wcześniej w filmiku, no uzgodniłem teraz z braciakiem. Samego dołu tam nie wyprostuję, bo jest strasznie krzywo, bo to jest stare budownictwo i było to robione tak byle jak. Tu jakieś kamienie czy coś było rzucone na sam spód. Nie wiem, jak to było robione, ta chałupa, ten dom stoi. No. No i cóż, doszedłem do wniosku, że pociągniemy te ściany. Przez co niestety wydłuży się troszeczkę tutaj moja zabawa z tym pomieszczeniem. Pociągniemy te ściany, pociągniemy też sufit. Podprostuje się go troszeczkę, pociągnie się sufit, wszystko pociągnie się na biało potem farbą. No żeby tu było jasno i Choćby nawet, żebym GoPro dał radę tutaj nagrywać w tym pomieszczeniu. No. I tak jak coś, no to od razu mówię, no, że mieszam troszeczkę tymi kamerkami, bo jak jest jakaś robota, że się kurzy, to wolę ogólnie tej kamerki nie zakurzyć, żeby tam nie pociągnęło gdzieś pod obiektyw kurz, a potem żeby był problem, więc jak jest taka robota kurząca się, to bardziej GoPro używam, a jak jest taka robota na spokojnie, no to używam tej drugiej kamerki. Cóż, no tyle no. Ja się zaraz biorę szybko za tą półkę ostatnią. No i tyle no. <laughs> Tyle. Szybko ją rozbiorę, wyodkręcam. Taki właśnie mam dobry plan. Bardzo dobry plan. Mam nadzieję, że to w miarę wyjdzie i będzie to w miarę wyglądać, ale głównie chodzi nie o wygląd, tylko o funkcjonalność. <laughs> Dobra, nie przedłużajmy i jedziemy z tematem. No i dobra, ogarnęliśmy temat. Jak widzicie, no nie wygląda to za ciekawie. Najgorsze są właśnie ściany tutaj. Bo ta ściana to jest działowa między dwoma pomieszczeniami, więc tutaj wilgoć nie wyskoczyła, ale tutaj właśnie wilgoć odgryzła całe. To nie jest pleśń, od razu mówię. To znaczy grzyb albo coś, tylko po prostu odchodzi brudny, zakurzony, brudny klej czy beton, nie wiem, czy to było robione. No i to jest właśnie to. Tutaj testowałem, z braciakiem odbijaliśmy, ładnie to odchodzi, oczywiście tylko właśnie odtąd w dół odchodzi ładnie, więc no. Więc będę musiał to wszystko wykuć tutaj dołem. Tutaj wszystko dołem się powykuwa na tych dwóch ścianach, na tej ścianie i tutaj. Na tych dwóch ścianach się tutaj cały dół wykuje i ewentualnie gdzie tu jeszcze odchodzi. Tutaj odchodzi? Nie, tu nie odchodzi. Tutaj się trzyma bardzo dobrze. No i spróbujemy tu troszeczkę tą ścianę podrównać. Naprawić sufit. No, naprawić. Poprawić ten sufit troszeczkę, żeby tu też było tak biały ogólnie sufit, żeby było tutaj jasno w tym pomieszczeniu, żeby było wszystko widać i kupi się jakieś 3 albo 4 LEDy wąskie, żeby głową się nie zahaczało, bo jak zauważyliście, no niestety w tym pomieszczeniu no nie jest za wysoko sufit, nie? <laughs> Sufit nie jest za wysoko, jak ktoś ma 2 metry, to będzie zahaczał głową. No nie ukrywajmy.
No i jak zrobimy te ściany, to teraz będzie musiała tylko i wyłącznie ponieść mnie fantazja. I no żebym wreszcie, kurde, zrobił jakiś stół warsztatowy, od tego trzeba zacząć, nie? Stół warsztatowy, a potem jakieś dopiero szafeczki. Kupiliśmy już <laughs> co nieco. Jakby co, nie sugerujcie się, bo troszeczkę tutaj mamy przemeblowanie, porządki robione. No i kupiłem sobie klej. Czy jest dobry, czy jest niedobry, no nie będę wnikał, ja się na tym nie znam. No, kolega tam braciakowi zasugerował, no i że ten będzie wystarczający, więc jak będzie wystarczający, to ja im wierzę na słowo, że da radę tutaj. Niestety w ten projekt troszeczkę kasy wejdzie. Nie myślałem, że aż tyle. Możecie się na mnie narzekać, że nie mam kasy, a kupiłem kamerkę nową. No na tą kamerkę odkładałem pół roku, więc <laughs> nie ukrywam, że kasę na ten sprzęt już miałem odłożony dawno. Więc jak Wam się podobało, standardowo łapeczka w górę, nie podobało się, no łapeczka w dół. Pogodzę się <laughs> z waszą decyzją. Co jeszcze mogę Wam powiedzieć? No, jak chcecie mi pomóc, oglądajcie te reklamy od początku do końca. Wyłącznie dla mnie adblocka. <laughs> Jeśli oglądacie na komputerze, zawsze każdy grosik pomoże oczywiście mi to w tym projekciku. Bo zima się zbliża, nie ukrywajmy, a pasuje robić kozackie projekciki. Teraz sprzęt do nagrywania jest. Teraz tylko pasuje jeszcze narzędzia kupić, wyremontować to pomieszczenie i jedziemy z tematem. <laughs> Dobra, ja się z wami żegnam. Widzimy się w kolejnym odcineczku. W następnym odcineczku będziemy zrywać tutaj to, co odpada ze ściany, ze sufitu. No i cóż, no, będziecie się szkolić ze mną. Będziecie się szkolić ze mną, bo nie ukrywam, że z wykończeniówki jestem zielony. Nie znam się na tym, ale z waszą pomocą i z brata na pewno jakoś damy radę. Nauczymy się czegoś nowego na tym kanale. Chociaż to już nie jest motoryzacja, ale wnet ruszymy z tematem. Więc na razie trzymajcie się, do następnego. Hej!
3, 2, 1, go!